Ej, patrzcie, widzowie. To jest moje konto, co nie? Ja jestem na drugim koncie, ale nie wiem, co się stało. Zrobił jakiś VoRtEx WaRrIoR. Ja sprawdzałem sobie to konto. Ja nikogo takiego znajomych nie dodawałem. Czy jak się go wyszukuję, to jest on, jest online, tak jak moje konto. Ja nie mam tego konta. Jeden znajomy, ten znajomy to ja. Ej, jak się teraz boję. Takie coś ma tylko. Ej, kto to jest? Ktoś wie? No description. Tą grę już sprawdzałem, tam nic nie ma. To konto w ogóle powstało dzisiaj. Zwiedzone miejsce zero. Widziałem. Nie wiem. Nie wiem, pomóżcie mi.